When they brought them, stood them before the council, the high priest questioned them, saying, "We gave you strict orders not to continue teaching in this name, and yet you have filled Jerusalem with your teaching and intend to bring this man's blood upon us."
Przyprowadziwszy ich, stawili przed Sanhedrynem, a arcykapłan zapytał: Zakazaliśmy wam surowo, abyście nie nauczali w to imię, a oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką i chcecie ściągnąć na nas krew tego człowieka.
Here it is. Peter and the apostles answered, "We must obey God rather than men.
Piotr i apostołowie odpowiedzieli: musimy być bardziej posłuszni Bogu niż ludziom.
Get that?
Macie to?
We must obey God rather than men.
Musimy być bardziej posłuszni Bogu niż ludziom.
Does this mean we have no responsibility to our leaders?
Czy to oznacza, że nie ponosimy odpowiedzialności przed naszymi przywódcami?
Not at all.
Ani trochę.
God has ordained human government for the peace and well-being of temporal society.
Bóg ustanowił ludzki rząd dla pokoju i pomyślności doczesnego społeczeństwa.
Romans 13, we're to recognize the authorities are designed by God.
Rzymian, rozdział 13. Mamy uznać, że władze zostały zaprojektowane przez Boga.
We are to submit to them in the sphere in which God has designed them to operate.
Mamy im podporządkować się w sferze, w której Bóg przeznaczył ich do działania.
We're to do more than that. We're to honor them, show them respect.
Musimy zrobić więcej niż to.
Through the years we've done that here.
Mamy ich szanować, okazywać szacunek.
We continue to do that with the authorities in our city, every opportunity we have.
Robiliśmy to tutaj przez lata. Nadal robimy to z władzami naszego miasta przy każdej nadarzającej się okazji.
We render to Caesar what is Caesar.
Oddajemy Cezarowi to, co należy do Cezara.
We even have been called, 1 Timothy 2, to pray for their salvation, as I did this morning.
Zostaliśmy nawet wezwani w pierwszym liście do Tymoteusza w drugim rozdziale, aby modlić się o ich zbawienie. Tak jak to uczyniłem dziś rano.
When orders come, however,
Kiedy jednak przychodzą do nas rozkazy, które są sprzeczne z nakazami naszego króla, musimy być posłuszni raczej Bogu niż ludziom.
to us that contradict the orders of our king, we have to obey God rather than man. The feedback on this has been really wonderful.
Odpowiedź na to była naprawdę wspaniała.
One argument continues to be made: why didn't you do this at the beginning?
Wciąż pojawiał się jeden argument. Dlaczego nie zrobiłeś tego na początku?
Number one, we didn't know the extent of the disease, the illness.
Po pierwsze, nie znaliśmy zasięgu choroby.
We were told millions were going to die.
Powiedziano nam, że miliony umrą.
It was just sensible and rational to be protective.
Ochrona była rozsądna i racjonalna.
As time went on, however, we found out the virus was not as deadly as predicted.
Jednak w pewnym momencie okazało się, że wirus nie był tak śmiertelny, jak przewidywano.
And the commands not to assemble didn't apply to protesters
A zakaz gromadzenia się nie dotyczył protestujących i zamieszek.
and riots. And little by little, Sunday by Sunday, you kept coming back.
I stopniowo od niedzieli do niedzieli zaczęliście wracać.
We didn't send out an order.
Nie wysyłaliśmy zaproszenia, wy po prostu się pojawiliście.
You just kept showing up. The first 2 weeks, I preached to no one.
Przez pierwsze 2 tygodnie nikomu nie głosiłem.
I preached to Patricia,
Głosiłem Patrycji, żonie, co jest dla mnie dość rutynowe.
which is pretty routine for me.
But by the third week, all of a sudden there were people here.
Ale w trzecim tygodniu nagle pojawili się tu ludzie.
And then the fourth week and the next week, and here we are.
Więcej w czwartym i następnym tygodniu.
You kept coming back.
I oto tu jesteśmy.
Why did you come back?
Ciągle wracaliście.
You came back because your heart cries out to be here.
Dlaczego? Wróciliście, bo wasze serce woła, żeby tu być.
This is where you live and move and have your being.
Tutaj żyjesz, poruszasz się i jesteś.
You came because you're not afraid,
Przyjechałeś, bo się nie boisz, bo Bóg troszczy się o nas wszystkich.
because God takes care of all of us.
Pan stopniowo przyprowadzał nas z powrotem do uwielbienia, społeczności, służby, studiowania Biblii, grup młodzieżowych, a potem ten niesamowity tydzień z 350 małymi dziećmi biegającymi po całym tym miejscu.
The Lord brought us back, little by little, to worship, fellowship, ministry, Bible study, youth group, and then this incredible week with 350 little kids running all over this place. The unanimous will of the people has expressed itself.
Wyraziła się jednomyślna wola ludzi. Dlaczego nie wcześniej?
Why not sooner?
Prognozowana śmierć.
Predictions of death. Why now?
Dlaczego teraz? Czy nie narażamy ludzi na niebezpieczeństwo?
Aren't we putting people in danger?
Prawdziwe niebezpieczeństwo na tym świecie jest duchowe.
The real danger in this world is spiritual, isn't it?
Ale porozmawiajmy o zagrożeniu ze strony wirusa.
But let's talk about that danger from the virus.
27 stanów ma wyższy wskaźnik śmiertelności niż Kalifornia.
27 states have a higher death rate than California.
27 stanów.
27 states.
W Kalifornii zginęło około 8300 osób.
California has had about 8,300 persons die, and I just got this information from the state sources yesterday.
A wczoraj otrzymałem te informacje ze źródeł stanowych.
8,300 persons have died with COVID, not necessarily from it, but with it.
8300 osób zmarło na COVID. Niekoniecznie z tego powodu, ale wraz z nim, przynajmniej tak nam powiedziano.
At least that's what we're told.
A dla Kalifornii statystyki to 21 osób na 100 tysięcy.
And for California, the California statistic is that's 21 people out of every 100,000.
Oznacza to, że śmiertelność wynosi 0,02%.
That means the death rate is 0.02. 99.98% of people will not die from this.
99,98% ludzi nie umrze z tego powodu. Ale jest też inna statystyka.
But there's another statistic.
Połowa tych, którzy zmarli, ma ponad 80 lat.
Half of those people who died are over 80.
Więc jeśli masz mniej niż 80 lat, masz 99,99% szans, że przeżyjesz to wszystko.
So if you're under 80, you have a 99.99% chance that you're going to live through this whole thing.
To po prostu nie jest równoznaczne z odpowiedzią, jaką otrzymało społeczeństwo.
That just does not equate to the response this society has had.
Obecnie 270 tysięcy ludzi w Kalifornii, około ćwierć miliona, niewiele ponad ćwierć miliona, umiera każdego roku.
Now, 270,000 people in California, about a quarter of a million, a little more than a quarter of a million die every year. 65,000 die of heart disease.
65 tysięcy umiera z powodu chorób serca, 60 tysięcy umiera na raka,
60,000 plus die of cancer.
16,000 die of stroke, 16,000 die of Alzheimer's, 14,000 die of respiratory illness, 10,000 die of diabetes, 5,000 die from liver illness.
16 tysięcy umiera z powodu udaru, 16 tysięcy umiera na chorobę Alzheimera, 14 tysięcy na choroby układu oddechowego, 10 tysięcy na cukrzycę, 5 tysięcy na chorobę wątroby. To z zeszłego roku.
That's from last year.
W tym roku wszystkie będą wyższe, ponieważ szpitale zostały zamknięte.
This year they're all going to be higher because the hospitals were shut down.
14 tysięcy ludzi ginie każdego roku w wypadkach.
14,000 people die every year from accidents,
5 tysięcy osób z powodu samobójstw.
5,000 people from suicide, and that's going higher this year as well.
I to również w tym roku rośnie. Jak mogli zamknąć szpitale,
How could they close the hospitals
skoro ci ludzie są narażeni na coś, co może dotknąć tylko 0,01% populacji?
when these people are in jeopardy for something that can affect only 0.01% of the population?
Nawiasem mówiąc, alkohol zabija 3 miliony ludzi rocznie.
By the way, alcohol kills 3 million people a year.
A wszystkie sklepy monopolowe były otwarte.
And all the liquor stores were open.
Wiem, że były otwarte, ponieważ nie mogłem dostać ulubionej orężady.
I know they were open because I couldn't get any Fresca.
A kiedy chciałem ją zdobyć, wiecie, co mi powiedziano?
And when I wanted to get Fresca, you know what I was told? That all the aluminum was eaten up in beer cans.
Że całe aluminium jest przeznaczone na produkcję puszek do piwa. Fakt.
Fact.
Ponieważ bary nie są otwarte, producenci piwa zabierają całe aluminium.
Because the bars aren't open, the beer producers are taking all the aluminum.
Chcę mojej orężady.
I want my Fresca.
Jak dotąd w tym roku
So far this year,
śmierć ćwierć miliona ludzi można przypisać paleniu.
the death of 250,000 people can be traced back to smoking.
W sprzedaży są papierosy.
Cigarettes are for sale.
Alkohol można kupić wszędzie.
Alcohol's for sale everywhere. You can have all you want.
Możesz mieć wszystko, czego chcesz.
You can have a run on alcohol to the point it eats up the aluminum cans.
Jest produkowane tyle piwa, że pochłania to całą produkcję aluminium.
Smoking kills 250,000 people.
Palenie zabija ćwierć miliona ludzi.
Cigarettes are available.
Dostępne są papierosy.
By the way, the state had an interesting statistic.
Nawiasem mówiąc, stan miał interesującą statystykę.
441,000 kids under 18 will die prematurely from smoking.
441 tysięcy dzieci poniżej 18 roku życia umrze przedwcześnie z powodu palenia. Prawie pół miliona dzieci poniżej 18 roku życia umrze pewnego dnia z powodu palenia.
Almost 500,000 kids currently under 18 will someday die from smoking. Where's the ban on cigarettes?
Gdzie zakaz palenia papierosów? Ale oto prawdziwy problem.
But here's the real issue.
Wiesz, jaki jest wielki zabójca w Kalifornii?
You know what the great killer in California is?
Powiem ci, co to jest.
I'll tell you what it is.
Najbardziej śmiercionośną siłą w tym stanie jest śmierć przez lekarzy,
The most deadly force in this state is death by medical people
którzy dokonują aborcji.
who do abortions.
Podam statystyki tego stanu.
And I will give you the statistics of this state. 364 abortions a day.
364 aborcje dziennie. Około 1/4 ciąż w Kalifornii kończy się aborcją.
About 1 in 4 pregnancies in California ends in abortion.
So every infant conceived has a 1 in 4 chance of never getting out of the womb.
Każde poczęte niemowlę ma 1/4 szansy na to, że nigdy nie wydostanie się z macicy.
88% of those abortions are with women who are not married.
88% tych aborcji dotyczy kobiet niezamężnych. Kalifornia ma więcej aborcji niż jakikolwiek inny stan w Stanach Zjednoczonych, finansowany przez podatników.
California has more abortions than any state in the United States. Taxpayer funded. On May 31st, 2019, Governor Newsom issued a proclamation.
31 maja 2019 roku gubernator Newsom wydał proklamację. Jego proklamacja miała na celu poinformowanie wszystkich, że aborcje w Kalifornii są dostępne dla kobiet ze stanów, w których aborcja jest ograniczona.
His proclamation was to let everyone know California's abortions were available to women from states where abortion was restricted.
Cytuję z jego proklamacji.
I'm quoting from his proclamation.
Kalifornia zaprasza kobiety do pełnego korzystania ze swoich praw reprodukcyjnych
California is welcoming women to come to fully exercise their reproductive rights as a model for other states to follow.
jako wzór do naśladowania dla innych stanów. Mamy więcej aborcji niż w Nowym Jorku, New Jersey, mamy więcej aborcji niż jakikolwiek stan w Ameryce.
We have more abortions than New York, New Jersey. We have more abortions than any state in America. Let me tell you something.
Pozwólcie, że coś wam powiem. Śmierć przez aborcję przewyższa każdą inną śmierć.
Death by abortion outstrips every other kind of death.
Mógłbyś wziąć wszystkie zgony z powodu raka i wszystkie zgony z powodu chorób serca, połączyć je razem
You could take all the cancer deaths and all the heart disease deaths, put them together, and they don't come to the killing of children in the womb.
i nie osiągnęłoby to liczby dzieci zabijanych w łonie matki.
There's no moral high ground among leaders in this state.
Nie ma moralności wśród przywódców tego kraju.
They've kept all the abortion clinics open
Trzymali otwarte wszystkie kliniki aborcyjne. Przez te wszystkie miesiące uważano je, podobnie jak sklepy monopolowe, za niezbędne, aby dzieci mogły być nadal poddawane mordowaniu.
through all these months. They've been deemed, along with the liquor stores, essential. So babies could continue to be slaughtered.
Ale kościoły nie mogą być otwarte.
The churches can't meet.
Taka jest rzeczywistość skorumpowanego świata,
This is the reality of a corrupt world.
w którym 1 na 4 dzieci ma szansę w naszym stanie nawet nie wydostać się z macicy.
When babies have a 1 in 4 chance in our state of not even getting out of the womb.
I mam nadzieję, że myślą, że chcieliby, aby ci, którzy wyjdą, byli politycznie poprawni.
And hopefully, I guess they would wish that the ones that do get out are politically correct. Slaughter is staggering.
Rzeź jest oszałamiająca. 900 tysięcy w tym kraju w ciągu roku.
900,000 in this country in a year.
Prawie milion dzieci.
Almost a million babies.
To jest bezpośredni atak na stwórcze dzieło Boga.
This is a direct assault on the creative work of God, isn't it?
Ale Bóg to udaremnia.
But God overrules that.
I wierzę i wiem, że to robi, że On bierze te maluchy w swoje ramiona.
And I believe, and I know you do, that he gathers those little ones into his arms.
Napisałem książkę, jeśli ktoś z was jest zainteresowany, zatytułowaną Safe in the Arms of God.
I wrote a book, if any of you are interested, called Safe in the Arms of God. The Lord overrules the efforts of
Pan obraca w niwecz wysiłki zabójców i gromadzi dla siebie maluczkich.
the killers and gathers the little ones to himself. Kill people with alcohol, kill people with cigarettes, kill people with diseases because the hospitals don't function.
Zabijają ludzi alkoholem, zabijają ludzi papierosami, zabijają ludzi na choroby, ponieważ szpitale nie funkcjonują. Zamykają ludzi, żeby wszyscy byli zestresowani i upewniają się, że kościoły nie mogą się spotkać tam, gdzie jest to jedyne miejsce, w którym mogą znaleźć nadzieję i pomoc.
Lock people up so that everybody's under stress and make sure churches can't meet where the only place they could find hope and help. We will not bow to such bizarre standards. We follow our Lord and trust him.
Nie będziemy się kłaniać tak dziwacznym standardom.
In a case that went through the Supreme Court this week, Judge Alito was part of the minority opinion on whether churches could meet like casinos could meet.
Będziemy podążać za naszym Panem i Mu ufać. W sprawie, która przeszła w tym tygodniu przez Sąd Najwyższy, sędzia Alito był częścią opinii mniejszości na temat tego, czy kościoły mogą się spotykać
And his statement I thought was interesting.
tak, jak mogą się spotykać kasyna, a jego oświadczenie uważałem za interesujące.
He said, the problem is no longer one of exigency, meaning a flu or a virus, but one of discriminatory treatment of places of worship.
Powiedział, problem nie jest już koniecznością, co oznacza grypę lub wirus,
That from a member of the United States Supreme Court who sees it as nothing but discrimination.
ale jest problemem dyskryminacyjnego traktowania miejsc kultu. To od członka Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych, który uważa to za nic innego jak dyskryminację.
Some positive things coming out of this. The church always refines its convictions under duress.
Wynikają z tego pewne pozytywne rzeczy. Kościół zawsze pod przymusem udoskonala swoje przekonania. To nie jest problem, którego należy się obawiać.
This is not a problem to be feared.
To godzina triumfu dla Kościoła.
This is a triumphant hour for the church to be the church.
Dla Kościoła, który ma być Kościołem. Stanie w obronie chwały naszego Pana jest ważniejsze w tej godzinie niż kiedykolwiek w życiu.
Standing for the glory of our Lord is more important in this hour than I've ever known it in my life. For his glory, we will stand and meet and worship and preach the saving gospel of Jesus Christ.
Dla Jego chwały staniemy, spotkamy się, będziemy wielbić i głosić zbawczą Ewangelię Jezusa Chrystusa.
Amen?
Amen. Pomódlmy się.